Proste ćwiczenie na regulowanie ciśnienia krwi. Jestem praktykiem refleksologii terapeutycznej, metody prostej i dobrej z natury. W refleksologii, aby regulować ciśnienie krwi, pracujemy między innymi na refleksach nerek. Znajdziesz je tutaj.
Refleksy nerek znajdziesz na obydwu stopach tutaj.
A teraz przechodzimy do krótkiego treningu.
Rozmasowuj to miejsce w taki sposób, licząc spokojnie do 36. Ćwiczenie powtarzamy 3 razy dziennie przez kolejnych 30 dni.
Pamiętaj, że są takie sytuacje w życiu, które wymagają wizyty u lekarza. Koniecznie pochwal się efektami w komentarzu, bo te pozytywnie Cię zaskoczą. Obserwuj mnie po więcej, polub ten film i udostępnij go swoim znajomym. Aby korzystać z mojej wiedzy i praktyki, zapisz się do specjalnej grupy mailingowej. Na start przygotowałam tam dla Ciebie proste ćwiczenie na rozluźnienie całego ciała. Link znajdziesz w bio albo w komentarzu poniżej.